Janusz i Grażynka w RMF FM.
Janusz, patrz, co ja ci tutaj po prostu naniosłam.
No co to jest?
Ja ci przyniosłam po prostu stare katalogi z biura podróży, żebyś sobie pooglądał, gdzie ludzie na wakacje jeżdżą.
Tak?
Całe wakacje będę tu se oglądała.
No niech se jeżdżą. Aha. Pal licho wakacje, Grażyna.
No.
A ty wiesz, że radni Sochaczewa chcą odwołać pana Sylwka, przewodniczącego Rady Miasta, tego, który tak tresował widownię przed spotkaniem z prezesem Jarosław, Jarosław, że niby ośmieszył Sochaczew.
No trzymaj mnie, Janusz.
Tak mówię.
No weź mnie trzymaj, bo normalnie jak rypnę tym katalogiem z Egiptu zaraz w łeb, to po prostu tylko szum pójdzie.
No wezmę cię. Ale o co chodzi?
Jak to? Jak to on dyrygował? Jak to on, Jarosław, Jarosław? Przecież to ja dyrygowałam tym wszystkim.
Tak?
Stałam za plecami publiki i pokazywałam temu Sylwestru jakiemuś, co on ma robić. Sylwester, niemo krzyczałam do niego, patrz mi na ręce, patrz mi na ręce, na ręce mi patrz ty! I tak do niego krzyczałam. Boże, ale jak się okazało, że jest sukces, to oczywiście się podszywa pod mój sukces. Raz w życiu mi się coś udało.
Powiedzmy, że sukces.
Sukces, Janusz, to jest.
Tak.
Przecież słuchaj, ty wiesz, Janusz, co w Sochaczewie mówili o panu prezesie? Po tym wystąpieniu, co ja go wyreżyserowałam?
No co? No co?
Jarosław, Jarosław?
No co?
Janusz, oni powiedzieli, że on jest większym strategiem od Napoleona i oni mu będą pomnik stawiać, Janusz.
No. Napoleonowi?
Prezesowi. Tak, Janusz, pan prezes to jest strateg.
Prezesowi.
To jest taki... To jest po prostu, ja do niego pieszczotliwie zresztą zawsze mówiłam, Cezarze Napoleonie Poniatowski.
Mm. Co?
Tak się powinien pan prezes nazywać. Ty wiesz, Janusz, jaką pan prezes strategiczną strategię wymyślił?
Ja się boję, Grażyna, zapytać, ale dobra, pytam.
Ale pytaj, ale ty się nie bój.
Co wymyślił ten kieszonkowy Bonaparte wasz, no?
No, a ja ci odpowiem, Janusz, głosem drżącym z zachwytu.
No to mi odpowiesz. Mhm.
W tym roku posłowie PiSu i działacze partii nie jadą na urlopy, tak jak opozycja.
Mhm.
Tylko jadą w Polskę walczyć o głosów wyborców.
<laughs> Inaczej mówiąc, prezes wdraża nowy program dla was. Zero wakacji plus. I znów będziecie obiecywać. Cuda na kiju, dziwy na łyżwach, mango na topoli.
Jak trzeba będzie, to będziemy im mango na łyżwach obiecywać. A tak, Janusz, a wiesz dlaczego?
No.
Tego wymaga dobro Polski.
Powaga?
Totalna opozycja nie śpi. Tylko knuje i szemra. Słyszałeś, co Tusek powiedział?
Co?
Tusek chytrusek. Powiedział, że gdyby on był teraz premierem, to benzyna byłaby po 5,16.
Ale to by było wspaniale. Grażyna, słuchaj, powiedz prezesowi swojemu, żeby dał Tuskowi wygrać.
No.
Żeby właśnie benzyna była po 5,16. Dla dobra Polski, rozumiesz? Bo przy waszej polityce to ona już nie będzie tańsza.
Janusz, weź nie głupiej, weź nie głupiej, dobra?
No to co?
Chcesz znowu w niepewność wdepnąć?
Tak.
W Polsce jest teraz, mój drogi, pisowo, ale stabilnie.
Aj, Boże, Boże. Kaczyński, Napoleon.
Tak, nasza kochana Napoleonka cudowna.
Grażynka, wy naprawdę musicie zacząć czytać ulotki.
What?
Tak, no tam macie...
Jakie ulotki.
No od lekarstw, no bo tam macie opisane skutki uboczne. Kurczę, Napoleon, Platon, Czyngis-Chan, a potem kończą się tabletki i budzi się jako Jarek z Żoliborza. No, to się nie może udać, Grażyna, to się nie może udać.
A pokaż mi ten z Tunezją. Tam taki ładny zachód słońca jest w tym katalogu.
No masz, oglądaj sobie. Tak.
Wyklej mi to nad sypialnią.
Dobra.